Inwestycje w Czarnem z ramienia Starostwa Powiatowego w Człuchowie zostały ukończone. Starosta Aleksander Gapa podsumował całość dotychczasowych realizacji oraz zapowiedział dalsze inwestycje.
Dzień dobry, bardzo serdecznie chciałbym powitać wszystkich telewidzów telewizji kablowej w Czarnem, mieszkańców i gości i powiedzieć kilka zdań i kilka słów o obiektach, które reprezentują Czarne na niwie i wojewódzkiej, i krajowej, i międzynarodowej. Między innymi, Szanowni Państwo, jesteśmy na terenach Domu Pomocy Społecznej, gdzie jak pamiętamy 20 lat temu, czy 19 lat temu dokładnie, był tutaj zupełnie inny stan tej jednostki. Tutaj było kilkadziesiąt pensjonariuszek, ale też trzeba powiedzieć, że były tutaj bezpośrednie obiekty inwentarskie, a oczywiście ogrodnictwo, to wszystko miało zupełnie charakter bardziej takiego obiektu związanego z gospodarstwem ogólnorolnym. Przez te wszystkie lata zmieniało to się jak w kalejdoskopie i trzeba powiedzieć, że jesteśmy z tego bardzo dumni, ale też umieliśmy trafić do wszystkich instytucji, które mogły nas wesprzeć w tym, aby dzisiaj można powiedzieć, że 199 miejsc dla pensjonariuszek jest w tym Domu Pomocy Społecznej, co jest największym obiektem tego typu w województwie, w kraju. Można powiedzieć, że to jest już taka ranga europejska, ale też połączenie Domu Pomocy Społecznej z Centrum Rehabilitacji i Terapii Zajęciowej, jak również z warsztatami terapii zajęciowej i jeszcze praktycznie obchodzący swoje dziesięciolecie Zakład Aktywności Zawodowej, po prostu spowodowały, że łącznie z inwestycjami tutaj obsługujemy wszystkich tych, którzy mają swój kłopot ze zdrowiem, oczywiście, którzy przebywają tutaj na zasadzie specjalnych skierowań, ale też dla tych, którzy są tutaj kontrakty NFZ-owskie, PFRON-owskie, gdzie dochodzą do zdrowia poprzez różnego rodzaju zabiegi, rehabilitację na najnowszym sprzęcie możliwym, który można znaleźć w najlepszych sanatoriach. I trzeba tutaj sobie też uzmysłowić, że połączyliśmy to z hipoterapią dla tych potrzebujących akurat takiej rehabilitacji, co rzadko się zdarza, żeby był Po prostu możliwość spędzania tego czasu i żeby był kryty hipodrom, bo to jest też wyjątek, który nas tutaj mocno punktuje. No i dodatkowo w ostatnich latach przecież powstał otwarty basen, co prawda są to baseny, które mogą być użytkowane w okresie letnim tylko, ale przyszłość jest tak daleko z takimi możliwościami, że nie wiadomo, czy nie będzie to w innej zabudowie. Więc te obiekty zostały ocenione przez różne instytucje krajowe i również gości naszych z Europy i również naszych partnerów z różnych krajów, że musimy być z tego dumni, ponieważ takich obiektów w tym wymiarze zagospodarowania i oczywiście możliwości udzielania usług, no trudno znaleźć w prosty sposób w naszym województwie, w naszym kraju, a nawet i u naszych kolegów, partnerów współpracujących za granicą. Ostatnie różne nagrody, które trafiają do naszych jednostek tutaj w Czarnem, no można powiedzieć, że są one możliwe dzięki wspaniałej załodze, dzięki pracownikom, dzięki wszystkim tym, którzy tutaj w swojej fachowości wykazują się swoim profesjonalizmem. No i prawdę mówiąc, dzięki temu mamy całoroczny natłok różnego rodzaju usług, jak również nie mamy problemów z przyjęciem tutaj pensjonariuszy. Natomiast sprawa jeszcze, która w tej chwili się akurat rozgrywa, która jest jak najbardziej, tak można powiedzieć, w określony sposób na topie, to jest dom seniora, i gdzie chcemy go tutaj ulokować, umiejscowić. Mamy już na to stosowne zgody, dopracowujemy ten temat. Byłby to dom seniora, który no, oferowałby pobyt od praktycznie określonego czasu krótkiego do wieloletniego, a nawet i tak prawdę mówiąc do ostatnich chwil życia na tej ziemi. To wszystko tutaj będzie możliwe, no oczywiście w tych regulacjach, w których te rzeczy będą mogły zafunkcjonować. Chcę też powiedzieć, że jak pamiętamy te lata 2000 pierwsze, że Czarne ciągle i młodzież musiała wędrować do innych szkół ponadgimnazjalnych w Szczecinku, Człuchowie, próbowali pewnie i być w innych miejscowościach. Tak zdecydowaliśmy o tym, że ta cała subwencja i wszystkie miejsca pracy No, zdecydowanie kumulowały się w Szczecinku, czyli w Zachodniopomorskim. Nasze decyzje, że budujemy własną szkołę ponadgimnazjalną, stały się faktem. W ciągu 4-5 miesięcy stanęła szkoła i oczywiście utworzono praktycznie w tym wypadku ponad 40 miejsc pracy. Chcę powiedzieć, że to też dodało prestiżu naszej miejscowości, bo Czarne to bliskie sercu miasto praktycznie i tutaj można powiedzieć, że ta młodzież uczy się, zdaje z doskonałymi wynikami maturę, później szuka swojej drogi na wyższych studiach i swojej przyszłości zawodowej. Myślę, że ci, co się zwiążą tutaj z Czarnem, z powiatem, z województwem, będą blisko. Ci, co wyjadą, będziemy im życzyć oczywiście samych dobrych sukcesów i oczywiście pięknego akcentu wszelkiego rodzaju w kwestii osobistej, zawodowej, rodzinnej. No również temat Czarnego to kwestia technicznego zabezpieczenia, który też postawiliśmy na zasadzie okręgowej stacji badania pojazdów. Chcę powiedzieć, że trzeba było zawsze jechać również w kilku kierunkach, albo do Człuchowa, albo do Szczecinka, albo do Debrzna, albo do Przechlewa. Od określonego czasu załatwiamy to wszystko łącznie z myjniami, łącznie z całą infrastrukturą. Myślę, że ten temat techniczny będzie tu się jeszcze dogrywał. Tutaj też powstało pierwsze miasteczko ruchu drogowego w kraju, bo to był pierwszy taki projekt, który przyszedł z Unii Europejskiej. Oczywiście pan wojewoda zdecydował o tym na naszą ofertę, że będzie on zbudowany w Czarnem, więc mamy tą satysfakcję, że pięknie służy młodym rowerzystom, którzy mogą się uczyć tutaj już na prawdziwych praktycznie światłach, przejściach, rondach, przejazdach kolejowych. To wszystko jest naprawdę coś, czego nie ma praktycznie ani żaden Człuchów, ani żaden Szczecinek, ani żadne inne miasto wokół, bo w samym województwie pomorskim takie miasteczka tego typu były dwa i podobno jeszcze w nagrodę miało być trzecie, ale to już jest kwestia tych, którzy będą mogli to osiągnąć, czy też osiągną taki wymiar po prostu doposażenia. Chcę powiedzieć też, że nasze zaangażowanie w dużym stopniu, w bardzo dużym stopniu jest jak gdyby ukierunkowane na tworzenie nowych miejsc pracy, nowych inwestycji. Tutaj trzeba bardzo pochwalić współpracę z Zakładem Karnym.
Gdzie dyrekcja w Czarnym, ale również okręg w Koszalinie, no i oczywiście zarząd główny w Warszawie zdecydował o tym, że można umiejscowić tutaj miejsca praktycznie inwestorów z miejscami pracy dla skazanych, ale też z wyjściem i ze zbudowaniem fabryki poza murami, oczywiście z otwartym tematem dla osób cywilnych. Chcę powiedzieć, że to były bardzo <clears throat> złożone i trudne sytuacje, które musiały w pełnym partnerstwie być domawiane. No i chcę powiedzieć, że w tym momencie reprezentuję Skarb Państwa jako starosta człuchowski i tutaj w tym wymiarze mogłem powodować też pełną przychylność administracji, jak również też rozwiązania zgodne z prawem, które mogły być tutaj ukierunkowane. Oczywiście zbudowana fabryka to jest ponad 3,5 tysiąca metrów kwadratowych pod dachem, że może tutaj pracować i w tej chwili pracuje czy 300, czy 400 osób, bo to i skazanych część pracuje i cywilów, ale może ta fabryka łącznie zmianowo na jedną, na dwie zmiany zatrudnić nawet według tego, co mówi inwestor, to i do 1000 osób, tylko trzeba mieć tych pracowników i trzeba mieć zbyt. No i oczywiście inne warunki, które są zawsze do dyskusji i myślę, że dyskutować o tym nie będziemy, bo przecież to jest wymiar praktycznie ogromnych środków, które musi położyć inwestor, żeby coś takiego zbudować, żeby to mogło funkcjonować, ale myślę, że też to jest połączone z klasami typu przetwórstwa drewna, technologii drewna, stolarskiego kierunku, więc taki temat tapicera, no wszystkich tych sytuacji, które będą połączone ze szkolnictwem zawodowym i myślę, że będziemy te sprawy bardzo mocno łączyć w tych różnych partnerstwach, żeby młodzież, która wybierze ten zawód, żeby miała możliwość realizacji jak gdyby swoich planów, które będą związane z ich przyszłością. Sądzę też, że głośnym echem odbiła się dyskusja o nowym szpitalu w zakładzie karnym. No i tutaj sobie tylko należy zadać w tych kwestiach dyskusyjnych jedno pytanie, że jeżeli mielibyśmy taką obawę czy powód, żeby nie budować w Czarnem, to z przyjemnością będą budować inni w Łodzi, w Bydgoszczy, w Toruniu. Jeżeli my byśmy nie umieli tego docenić, że to może być jeden z dwóch czy trzech szpitali w zakładach właśnie w Czarnym, to jest to znowu jak gdyby moment, w którym powinniśmy w odpowiednim czasie reagować i oczywiście te rzeczy przedstawiać, a to, że w takich warunkach i standardach ci właśnie skazani, którzy z wyrokami siedzą, będą w określony sposób leczeni. To nie wytłumaczymy tego ani w Unii Europejskiej, ani w innej skali, że to są takie czy inne warunki, bo to jest kwestia, która jest ponad naszymi jak gdyby możliwościami decydowania o przepisach w tej mierze, ale po prostu w innej skali my możemy to robić w tych wymiarach naszej służby zdrowia i tutaj nie da się praktycznie stawiać jakiejś kropki, kreski, powodować jakiejś dyskusji zbędnej, czy też toczyć wojenki, które są absolutnie zbędne. I tak jest z każdą inwestycją, która ma taki charakter, taki wymiar. Jest to również temat garnizonu, wojska, jednostki, gdzie hale naprawcze pojazdów wojskowych typu Rosomak, czy też będzie to rozszerzony temat, budowane są w Czarnem, a takie hale i takie ośrodki są tylko wyznaczone 4 w kraju. Więc można było za tym chodzić i skutecznie praktycznie przy tym wspierać i pomagać wszystkich tych, którzy tutaj byli decydentami, albo też praktycznie znowu oddać to wszystko gdzieś jakiemuś innemu miejscu, w którym posadowią, będą się cieszyć i będą mówić, że robią w ramach stanowisk pracy wspaniałe miejsce swojej przyszłości. Także to są wszystkie te atuty, o których mówimy, że one są niezbędne. Jest też temat współpracy samorządowej. Oczywiście trzeba powiedzieć, że wiele tych umów realizujemy i realizowaliśmy jeszcze teraz ostatnio, które zawarliśmy jeszcze z poprzednim burmistrzem. Natomiast to było w tych planach. Tutaj z kolei trzeba było pewne dostosować tematy budżetowe. Myślę, że tutaj tematy dróg były taką piętą Achillesa, jeżeli chodzi o drogę, którą jeździliśmy w kierunku Buszkowa, czyli mówiąc tutaj o Sokolu, Kinie, Sierpowie, Krzemieniewie i dalszym odcinku do drogi krajowej 22. To był trudny temat i trudny moment realizacji. Wiemy też o tym, że powodowane to było tym, że ochrona środowiska nie pozwalała wyciąć drzew ani po jednej, ani po drugiej stronie, a jest ich praktycznie ponad 500, <clears throat> które stanowią o tym, że nie ma mowy o żadnym poszerzeniu drogi, no, natomiast trzeba było zachować pewne standardy i myślę, że dzisiaj się jeździ tą drogą bardzo dobrze, natomiast oczywiście z ograniczeniem tonażu, ponieważ most jest o nośności do 12 ton i tutaj to ryzyko, że tam jeździły te pojazdy o nieokreślonej nośności, można było doprowadzić do jakiegoś nieszczęścia, więc tutaj te sprawy mają swój charakter również modernizacji tej drogi Krzemieniewo-Domisław-Wyczechy, Więc tutaj wszystkie drogi w mieście, które były, które zostały w ten sposób sformalizowane i przekazane jako już drogi wewnętrzne miejskie, czy to Ogrodowa, czy Moniuszki, czy Kolejowa, więc to są wszystko sprawy, które mają tutaj ten ważny aspekt. Sądzę, że przed nami jest wiele spraw, które będziemy łączyć w tych możliwościach, jeżeli chodzi o współpracę też rad powiatu i gminy Czarne, jak również typowych samorządowych tematów w zakresie kierownictwa. Będziemy starali się jak gdyby jak najlepsze warianty współpracy i tego, co może ucieszyć mieszkańców miasta, jak i gminy, wprowadzać na terenie naszych partnerskich umów. No i będziemy jak zawsze kibicować sytuacji, w której wybierzemy to, co jest najlepsze i na co możemy zdobyć środki. Więc to są te główne sprawy, które mogą nas praktycznie tylko i wyłącznie w czasie, jak gdyby w jakiś określony sposób zmieniać daty, które byłyby tutaj jednoznaczne co do wykonania pewnych inwestycji. Będziemy, sądzę, bardzo zdecydowanie uczestniczyć w życiu społecznym. Jeżeli tutaj znajdziemy pewne projekty, to będziemy wspierać stowarzyszenia, fundacje. Oczywiście to, co ma związek tutaj z osobami niepełnosprawnymi, to Czarne jest takim miejscem, które decydująco wpływa na obsługę osób niepełnosprawnych z terenu nie tylko gminy Czarne, ale również całego powiatu człuchowskiego i nie tylko powiatu człuchowskiego. Więc w tych naszych zamiarach będziemy na pewno w następnym takim możliwym przekazie umawiać się w tym przedziale czasu, aby najlepsze rozwiązania prowadziły do Czarnego, do gminy Czarne, do jej mieszkańców. Oczywiście z pozdrowieniami, życzeniami wszelkiej pomyślności dla Państwa, ponieważ moje praktycznie wiele, wiele, wiele lat pracy łączyło z tym środowiskiem i tutaj chciałbym jeszcze raz przy tej okazji powiedzieć, że to były wspaniałe lata pracy zawodowej. Dalej ten kontakt z wieloma osobami z tej gminy powoduje to, że w tej sferze i społecznej, i w tych kwestiach inicjatyw bardzo sobie cenię tą współpracę i zaangażowanie społeczeństwa miasta i gminy Czarne. I myślę, że będę wyrazicielem całej Rady i zarządu, aby powiedzieć to polskie słowo najważniejsze: dziękuję. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję za tą współpracę i też liczymy na to wsparcie, które będzie zawsze wzajemnie nam wspólnie Potrzebne. Myślę, że do zobaczenia, do dalszych miłych chwil, które będą mogły nas prowadzić do tej lepszej przyszłej naszej Polski tutaj lokalnej. Dziękuję bardzo.